Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku We Are Crypto. Dzisiaj omówimy sobie kilka istotnych informacji ze świata kryptowalut. Porozmawiamy sobie o tym, czy te wzrosty, które właśnie mają miejsce, to już są właśnie te wzrosty, na które czekamy i czy jest to, jak ja to mówię, pandemonium hossy, przedsionek hossy. Także myślę, że będzie dosyć interesująco, więc jeżeli moja twórczość Ci się podoba, łapeczka w górę, pozytywny komentarz pod filmem i nie przedłużając, przechodzimy już do odcinka. A jeżeli jesteś głodny wiedzy, zapraszam do grupy Premium. Znajdziesz tam liczne raporty odnośnie airdropów, projektów i rynku oraz praktyczne instrukcje, jak bezpiecznie poruszać się po rynku kryptowalut, szkolenia z zakresu narzędzi rynkowych oraz wiele, wiele więcej. Zastrzegam, nie jesteśmy grupą sygnałową, nie wciskamy kitu, nie oferujemy złotych gór. Za to dajemy ogrom wiedzy, praktycznej wiedzy płynącej z naszego doświadczenia. Jeżeli Tobie to odpowiada, link w opisie tego filmu. Zapraszam serdecznie. Bitcoin w ciągu tygodnia rośnie osiem przecinek pięć procent, osiem przecinek sześć procent według CoinGecko, Ethereum dziesięć procent wzrostu w ciągu ostatniego tygodnia, Binance Coin, nawet Binance Coin, wokół którego, wokół Binance jest teraz bardzo dużo złych informacji, złe, złego, złej narracji, F U D u i tak dalej, rośnie około pięć procent, tak? Praktycznie wszystkie alty mniej lub bardziej e, odbiły, tak? Tutaj Solana dwadzieścia trzy procent, e, ciekaw jestem, jak poradziło sobie mm, Arbitrum, w ogóle tutaj Atom, Cosmos osiem procent, tak, tylko że odbijał się od dna, więc to nie jest jakoś, e, ta wycena nie jest jakoś mega pozytywna, mimo że mamy wzrosty. E, Arbitrum tutaj mocne, bardzo mocne odbicie, dwadzieścia jeden, prawie pół, no dwadzieścia jeden procent, tak, w ciągu tygodnia, więc wygląda to no super. Kaspa, tutaj wiem, że niektórzy kupowali tą Kaspę bardzo, bardzo wcześnie w tym roku. Gratuluję. Kaspa też osiągnęła bardzo fajny zwrot z inwestycji. Jeżeli ktoś łapał, to super. Generalnie mamy takie odbicie, że takie odreagowanie rynku, że bardzo mocno wszystko, wszystko wzrosło. Ja najbardziej, szczerze mówiąc, może to jest nudne, co powiem, ale jestem najbardziej zadowolony z tego, ile wzrosło Ethereum, właściwie ile odbiło, bo Ethereum to jest coś, co kumuluje. O tym jeszcze dzisiaj troszeczkę powiem. I teraz tak, tutaj zdania są bardzo mocno podzielone. Z jednej strony mamy pozytywną narrację pod E T F właśnie na Ethereum, pod E T F Ethereum, tak. Mamy za chwilę w przyszłym roku, tak, halving Bitcoina, BlackRock Bitcoin E T F, tak, bardzo dużo pozytywnych takich właśnie narracji.
Z jednej strony mamy jeszcze, no i mamy zakończenie tego roku. Ten rok był fatalny jak na razie dla rynku kryptowalut, teraz mamy jakieś odreagowania. No tylko zwróćmy też uwagę, że jeśli chodzi o alty, no to one nawet po odreagowaniu teraz są dużo niżej niż były przed tymi wszystkimi spadkami, bo nawet Arbitrum tutaj, które teraz się rzuciło, Arbitrum, dużo osób zakładano, zakładało, że nie spadnie poniżej dolara i poniżej dolara to już na pewno będą zakupy. Był moment taki, że Arbitrum spadło na zero przecinek siedemdziesiąt pięć, coś takiego, na pewno poniżej zero przecinek osiem. No i tam już wielu powątpiewało, czy do dolara wróci. W tym momencie dolar stał się, no można powiedzieć, oporem. Teraz mamy dziewięćdziesiąt siedem centów, dolara nie mamy. Mówię Wam o tym, żeby pokazać, jak bardzo zmienia się perspektywa, jak zmienia się psychologia, nie? Jak to wszystko wygląda. Um, I teraz o czym ja mówię? O tym, że mimo tego odreagowania, które mamy teraz, te ceny, mimo że teraz jest zielono, ale tak naprawdę to nie są ceny, które myśmy mieli wcześniej, tak? To są ceny po odreagowaniu olbrzymich spadków. I mimo iż Bitcoin wzrósł do dwudziestu ośmiu tam czterysta, dzisiaj chyba był nawet dużo wyżej, no nieważne, dwadzieścia osiem czterysta, no to te alty nie wyglądają nadal tak pozytywnie. Dobrym tego przykładem jest Atom, gdzie Atom po dwanaście dolarów wydawał się świetną e, okazją inwestycyjną. W tym momencie Atom jest na poziomie siedem i pół dolara. Ja osobiście, jeśli chodzi o Atom, o kosmos, tutaj uważam, że on da zarobić, ale mo- może nie tyle, ile byśmy chcieli, z tego względu, że narracja się zmieniła, trendy się zmieniły i w tym momencie będą w prym wiodły L dwa, a Atom, tak jak wiemy, jest L jeden, dosyć specyficzną, ale jednak L jeden. Jednakże na Atomie pojawiło się coś, o czym dzisiaj będę jeszcze mówił, myślę, że część z Was wie już, jaki to jest projekt, który trochę może zmienić tutaj narrację na rynku. I teraz przejdźmy właśnie jeszcze, wróćmy jeszcze do, do tych wzrostów. Czy już to są te wzrosty finalne? No właśnie, tutaj ile ludzi, tyle opinii. Pokażę Wam kilka, które mi się rzuciły w oczy. Rekt Capital to jest duże konto, z tego co pamiętam, tak, nawet bardzo duże. Tutaj twierdzi, że, że to jest pewnego rodzaju pułapka, tak, że to jest, tutaj mieliśmy już taką, taką fazę, że rosło, tak, i tutaj to można nazwać double top, tak, i zjechaliśmy dużo niżej. W tym momencie on tutaj pokazuje um, porównania, tak, że może być znowu dokładnie tak samo i spadniemy nawet do dwudziestu tysięcy dolarów. Podkreślam, to jest tutaj jego teoria, tego pana albo pani Rekt Capital. Faceless tutaj również pokazuje, Traders Last to jest Faceless, tutaj również pokazuje, ogólnie nie znam tego pana, ale bardzo mi się spodobało to, co tutaj wrzucił. Bitcoin na C M E, budzimy się w strefie. Czy ktoś, czy ktoś tu jest zdziwiony, to polecam obserwować wizjoner <laughs> Trader z lasu. Teraz czekamy, aż się obudzą krawaciarze i lecimy z reszty rynków. I teraz tak.
Chodzi jemu tutaj po prostu o to, że tak czy owak spadniemy niżej i tak czy owak zaliczymy tam akurat w tym wypadku strefę około dwudziestu czterech, dwudziestu jeden i pół tysiąca dolarów, nawet jeżeli pójdziemy jeszcze lekko w górę. Co ciekawe, tutaj widzimy, że ta luka na C M E się wypełniła. Magiczny, magiczny sposób. Tutaj wcześniej też była wypełniana, ale tutaj mamy, można powiedzieć, drugie wypełnienie. No nieważne. W każdym razie tutaj jest ta teoria, że i tak jeszcze czekają nas spadki, nie? I co Wam ja chciałem powiedzieć? Tutaj ja, ja zwykle to mówię, żeby grać zawsze na dwa scenariusze. Cały rok praktycznie powtarzałem, że dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie rokiem akumulacji, że będzie szarpało, będziemy, będą spadki i tak dalej. I teraz no, ten rok już jest bliżej końca niż dalej, tak? Mamy październik, więc zostało nam tak naprawdę październik, listopad, grudzień, mamy po-, początek października, trzy miesiące. Ja uważam, że tak naprawdę to nie ma znaczenia, czy teraz spadniemy, czy pójdziemy w górę, czy w bok. Z tego względu, że jeżeli akumulujesz, grasz typowo spotowo, bez dźwigni, bez takich rzeczy, no to jeżeli dobrze przepracowałeś ten rok, no to już masz zbudowaną pozycję, masz zbudowany kapitał. Jeżeli pójdziemy wyżej, zacznie się ta hossa, w co osobiście tak daję na to dwadzieścia procent, ale o tym zaraz. Jeżeli zaczęłaby się ta hossa, super, jesteś w super momencie, jesteś przygotowany, będą z tego hajsy, nie? Jeżeli jednak nie, jeżeli tutaj i Rekt ma rację, i Faceless ma rację i spadniemy niżej, no to tym bardziej super, bo sobie dokupisz więcej, tą pozycję sobie, em, jakby zwiększysz, tak? Ja Wam powiem szczerze, że ja jakby jeżeli mam jakiś tam, nie powiem gorszy, czy no, nudniejszy okres, w takim sensie, że nie wiem, co mam kupić na przykład, albo nie mam czasu sprawdzać tego, bo się zajmuję innymi rzeczami i, i jakby nie wiem, co na, na dzień dzisiejszy mam kupić, kupuję Ethereum po prostu, nie? Jeżeli chcę już koniecznie gdzieś tak nasycić swój ten głód inwestycyjny, chcę gdzieś wpakować kasę, to kupuję Ethereum, nie? Z tego względu, że Ether może nie zrobi mi razy sto, czy razy, może nawet razy dziesięć nie zrobi, ale na pewno zrobi mi taki zwrot, że przy dużym kapitale ja jestem z niego zadowolony, więc Ethera tak traktuję jako takie moje safe haven, co nie znaczy, że to jest bezpieczna inwestycja, bo nie jest, ale dla mnie na rynku, który jest rynkiem, powiedzmy, kryptowalut, rynkiem niebezpiecznym, no to dla mnie to jest bezpieczna inwestycja na rynku, który jest niebezpieczny, no tak bym to nazwał, więc ja sobie Ethera po prostu kumuluję. Co ciekawe, do E T, z Ethera też mogę sobie przejść do, in-, do altów, do innych coinów, rozgrywać właśnie do Ethera i to też jest bardzo dobra strategia mm, na po prostu trade. Także Ether jest dla mnie gdzieś tam tym fundamentem po prostu wszystkiego. Um, także to jest, to jest najważniejsza w sumie pozycja w moim portfelu, nie tylko pod względem właśnie inwestycyjnym, ale też względem u-, użyteczności, tak? Bo zamiast trzymać stable, to wolę trzymać po prostu Ethera. Um, kolejna sprawa, gdzie go kupuję, no to tutaj, okej, tutaj już musi być reklama Bybit, tak? Ja generalnie jestem z Bybitem bardzo mocno związany, jestem mega z niego zadowolony i kupuję po prostu na Bybicie. Z drugiej strony też jeszcze, tutaj jestem ciekaw Waszych przemyśleń, bo Mm, tak się mówi, nie, nie trzymajcie na giełdach, trzymajcie na portfelach. To jest prawda, ale zależy po prostu od osoby też, bo zwróćcie uwagę, że najwięcej haków, nawet wśród moich znajomych, waszych znajomych, czy nawet osób gdzieś tam bardziej medialnych, było gdzie? No na MetaMaskach, tak? Albo na po prostu portfelach takich webowych, bym powiedział. I to jest przerażające, bo gdzieś się po prostu podłączył albo pobrał jakiś malware i, a, i został zczyszczony. A jednak giełdy mają to do siebie, że jest te dwa F A i no nie jest tak łatwo tam się po prostu wbić, bo jeszcze trzeba na przykład mieć potwierdzenie z Google Authenticator, czy S M S-a, czy coś w tym stylu. Jest po prostu więcej tych zabezpieczeń, nie? Um, co nie znaczy, że giełdy są mega bezpieczne, bo one też potrafią upadać, jak widzieliśmy w przypadku F T X-a, który był giełdą numer dwa i, upa-, i upadł tak naprawdę jak domek z kart, więc um, prawda jest taka, że warto sobie po prostu to rozdzielić, rozproszyć, tak? Najlepiej mieć na por-, portfelu sprzętowym, który w ogóle nie jest podłączony do kompa i nie da się go w inny sposób uruchomić. E, seedy nie są na komputerze, bo jak masz seedy, to masz wszystko, a jak seedy są gdzieś oddzielnie i na przykład masz czy na Ledgerze, czy Trezorze, tak, już pomijam tą dramę z Ledgerem, ale chodzi mi o portfel zewnętrzny. E, jeżeli masz po prostu to na Ledgerze, no to jest to moim zdaniem no dalej najbezpieczniejsze, nie? Jednak MetaMask pokazał, że wcale nie jest taki bezpieczny, jest najbardziej użyteczny, bo grasz nim, działasz na DeFi i tak dalej, ale jednak zczyścić go, no to historycznie wychodzi na to, że najwięcej ludzi zostało zczyszczonych właśnie przez MetaMaska i to jest straszne. Także jeśli chodzi o giełdy, Bybit, tak, e, kupuję na Bybicie najczęściej te etery, wysyłam na portfel właśnie zewnętrzny jak Ledger, a jeżeli rozgrywam, no to wysyłam na MetaMaska, no bo jeżeli gram DeFi, no to muszę, no bo nie mam nawet alternatywy za bardzo. Um, więc, więc tak to wygląda. Bybita polecam, jedna z lepszych moim zdaniem giełd, nawet dla osób, które grają na dźwigni, no to zdecydowanie jest lepszy niż największa giełda e, na rynku krypto, z tego względu, że się nie zacina, stop loss się też nie zacina, co jest dla mnie karygodne, więc, e, więc Bybit jak najbardziej. Dobra, przechodzimy, słuchajcie, dalej. Zwróćcie też uwagę, jeżeli jesteśmy przy Bybit, że tutaj w Top Gainers dzisiaj jest GameSwift. Top Gainers na Bybicie i nie tylko na Bybicie jest GameSwift, kryptowaluta po, z po polskimi korzeniami, polskiej ekipy G-Swift, e, o wzroście tutaj dwadzieścia procent w ciągu jednego dnia, także jest to bardzo ciekawy po prostu kąsek. Dla osób, które kupywały to dosyć wcześnie, no to są raczej zadowolone, bo są w zysku. I teraz tak, tutaj więcej osób o tym pisało, tutaj tak, Johnny dzisiaj wypuścił, że G-Swift, GameSwift zero osiemdziesiąt jeden, zero, osiem centów, tak można powiedzieć, na fajnym wzroście, tak, również tutaj pojawił się tweet, że czy w tym tygodniu GameSwift zaliczy dziesięć centów, tak, bo teraz mamy osiem centów, czy zaliczy dziesięć centów, no może się tak wydarzyć. Ja myślę, że w hossie i tak będzie Będzie całkiem spoko. GameSwift jest modularnym blockchainem, jest bardzo też infrastrukturą pod gry, więc jest bardzo też podobny do, zwłaszcza przez to, że jest modularny, do jednego z projektów, który dzisiaj Wam pokażę pod koniec tego odcinka, ale myślę, że już jest dosyć znany, aczkolwiek jeszcze chcę swoje pięć groszy dorzucić, kilka słów o tym powiedzieć. Słuchajcie, na horyzoncie pojawi się też niedługo GameDrop, czyli projekt, który jest związany właśnie z automatycznym pozyskiwaniem airdropów, tak? No, coraz więcej się tego typu narzędzi pojawia i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Mnie to, mnie generalnie, ja lubię rozwiązania, ja lubię rozwiązania, zwłaszcza na rynku, w którym jestem, na rynku krypto, więc takie rzeczy też mega mi się podobają. Tak jak w ostatnim odcinku pokazywałem Wam Alpha Trace, tak teraz będę dla Was sprawdzał tutaj ten GameDrop. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale generalnie cieszy mnie to, że coraz więcej tych narzędzi powstaje. Wiadomo, niektóre będą słabsze, drugie będą lepsze, nie? Ale przynajmniej tutaj um, powstaje coś, co autentycznie daje realną użyteczność. To nie jest już tylko tak naprawdę token dla samego tokena, tylko coś faktycznie za tym idzie, jakaś infrastruktura, więc to samo w sobie jest super. E, Tutaj pełną jakby relację z tego projektu Wam przygotuję prawdopodobnie w następnym odcinku, ale jeżeli faktycznie jest taki, jak tutaj o tym piszą, że zautomatyzowane pozyskiwanie airdropów i tak dalej, no to może się to okazać całkiem fajną, fajną rzeczą. Gembot A I, no to też będzie coś ciekawego, no ale o tym powiemy sobie w najbliższym odcinku, także trzymajcie kciuki. Exit scam w Darknecie. Platforma handlowa zniknęła ze środkami użytkowników. Generalnie e, przeczytam sobie tylko, przeczytam Wam ten nagłówek, tutaj bithub kropka p l podaje taki, takie informacje. Wedle pojawiających się doniesień Tor to Door, platforma handlowa operująca w Darknecie, e, raptownie zaprzestała działalność. Z uwagi na fakt, że w mętnej toni Deep Webu zniknęły wraz z nią znaczące depozyty klientów krypto, zostało to zinterpretowane jako wykonanie przez jej administrację exit scamu. A, wiecie co, generalnie Darknet ma to do siebie, że tam się dzieją rzeczy magiczne. I teraz mm, on, ciężko jest tam generalnie kogokolwiek szukać. Nie wiem, tutaj nie znam szczegółów oczywiście tej platformy, nie wiem, jak to zostało stworzone, na jakich serwerach i tak dalej, no ale jeżeli to działało w Darknecie, no to zakładam, że nie mogło działać na normalnym, no, w normalnej sieci, bo raczej by, by nie było w Darknecie, nie? Więc tam co, coś pewnie było nie tak, może z miejsca było to nastawione na po prostu exit scam i zrobili exit scama, no na Darknet jest jak najbardziej przychylnym miejscem do takich rzeczy, więc tak na początku trochę parsknąłem śmiechem, bo wcale mnie to, wcale mnie to nie dziwi, nie? Także, także tak to wygląda. I ostatnia rzecz, o której chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać, jest to oczywiście Celestia. Airdrop tokena Celestia i tutaj działa to na tej zasadzie, że tą stronę Wam podrzucałem, łączycie się z nią. Jeżeli mieliście, tutaj jest kilka generalnie Kilka warunków było, tak? Jeżeli działałeś na GitHubie, jeżeli działałeś na ekosystemie Cosmos oraz jeżeli byłeś early adopterem różnych sieci na Ethereum. Szczerze mówiąc, nie bardzo sprawdzałem, co to było te early adopter, ale na tych walletach, co miałem dostać, to dostałem. Zakładam, że tutaj mogło być coś powiązane z Arbitrum, Optimizmem i tych po prostu sieciach bardzo wczesnych. Działało to mniej więcej tak, że, znaczy działa to mniej więcej tak, że jeżeli tam po prostu coś robiłeś, no to dostajesz też airdropa tokena T I A, T I A, tak? Celestia. Um, taki jest w ogóle ticker tego tokena od Celestii. Um, I teraz działa to w ten sposób, że tutaj się po prostu łączymy i mamy opcję sprawdzenia sobie um, tego, czy dostaliśmy to. Um, łączymy się Keplerem, czyli od kosmosu, oraz Metamaskiem i nasze tokeny przyjdą na, z tego co zrozumiałem, przyjdą na adres Keplr w momencie, gdy po prostu będą już dostępne. Tak? Na razie tylko zaznaczamy, że jest odbiór, a one się pojawią w odpowiednim czasie, więc tak to, słuchajcie, wygląda. Ja dostałem ilościowo całkiem przyjemną ilość, ilościowo przyjemną ilość, no tak, całkiem przyjemną ilość tych tokenów, a ile one będą warte, no to się okaże. Słuchajcie, ja takie minimum socjalne, <laughs> minimum socjalne, które zakładam dla tego tokena, to jest to trzy dolary, się okaże. Niektórzy twierdzą, że to może kosztować nawet dziesięć dolarów i więcej. Jeżeli tak będzie, super, będę mega zadowolony, ale przy trzech dolarach też będę zadowolony, także dajcie znać w komentarzu, ile Celestii wy dostaliście, bo ja dostałem dosyć sporą ilość, e, mowa o kilku tysiącach tokenów, więc y, myślę, że będzie ok. Myślę, że będzie ok, nawet przy tych głupich, w cudzysłowie, trzech dolarach. Dobra, e, tym się z Wami żegnam. Zapraszam też do innych moich social mediów, Telegram, Discord, który jest darmowy. Aha, na Discordzie też robimy sobie cotygodniowe e, takie szkolenia przede wszystkim dla nowych osób. Jeżeli jesteś nowy w krypto i chciałbyś się czegoś dowiedzieć, to te, te szkolenia będą dla Ciebie, tym bardziej, że są darmowe, takie wprowadzające e, dla społeczności, więc myślę, że warto na nich być. Dobra, tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, ile macie tokenów, o ile chcesz się oczywiście chwalić. Zostaw mi pozytywną, pozytywną łapkę w górę, tak, pozytywny komentarz i widzimy się w następnych odcinkach. Pozdrawiam, cześć.